Mamy taki umiarkowany wiaterek. Nie wieje super mocno. Czasami, czasami zdarza się, że mocno powieje. Ale to czasami. Teraz akurat się uspokoiło. No teraz właśnie zawiało troszeczkę mocniej. Szkoda, że tego kurde nie widać, jak wieje ten wiatr. Nie wiem, ile może wiać. dziesięć, dwadzieścia na godzinę. O! Wieje już troszeczkę mocniej. A to tylko troszeczkę. Nie urywa dupy. Nie jest to jakoś super zaskakująca siła wiatru. Nie jest jakoś super silna. Jest to mała wichura po prostu. Taka wiosenna. Bo jesienne, zimowe cechują się zawsze mocniejszymi wiatrami. Mm. No i właśnie, wieje sobie wiatr. Troszkę już zaczyna mocniej wiać. Tego niestety nie widać na kamerze. Ale ważne jest, żeby usłyszeć, żebyście słyszeli ten dźwięk.